Witajcie w karczemnej bójce, odcinek dwudziesty piąty. W tym tygodniu tworzymy talię na szpicy. Dość chowania się za stronnikami. Broń ich. W tej bójce to twój bohater posiada prowokację. Stworzymy talię mm, kapłana. Mm, bierzemy słowo mocy, słowo mocy tarczę, słowo mocy chwałę, hmm, przywrócenie zdrowia, światło naru. Weźmiemy wewnętrzny żar, skopiowanie karty, niszczenie, kopię, kradzież myśli, studnię światła, zniszczenie stronnika, wyciszenie, rozbłysk światłości oraz czempionkę. Możemy przejęcie kontroli nad stronnikiem wziąć, bombę światła, święty ogień, nadzorcę i proroka. Teraz jeszcze dołożymy sobie wyciszenie, sowę, jest sowa, może proroka zagładę raz, o, czwórek jeszcze, o, tutaj poświęci raz, był też raz, obrońca Argusa, oczywiście z złotą, no i jednego szatkownika. Gdzieś tutaj hmm, zobaczymy. Prorok, Argus. No i spróbujemy tak.
Anduin kontra Anduin.
Światłość zapewni nam zwycięstwo. Światłość ceni sprawiedliwych!
Wyrzucimy na początku pewnie gorliwą kapłankę, żeby dobierać karty, jeżeli nam się uda. Dostaliśmy od razu boską tarczę wysokości dziesięć.
Ktoś jest ranny?
Mhm. Mhm.
O! Ktoś jest ranny?
Weźmiemy biesa cienia, wystawimy, który nam będzie dodawał e, zmniejszenie kosztu kolejnej karty o jeden. Mhm. Braniec Huelena. Puszczę sobie na siebie czary. Już się tutaj nie będziemy dawać. Chociaż możemy szatkownika wziąć, zaatakować.
Gotowe.
No, znowu słowo cienia. Zniszczenie stronnika. Mhm. Uderzenie umysłu. Zaraz. Możemy prowokację zagrać i to. A zagramy prowokację.
Moja tarcza za Argus.
Hmm?
Pokażę im. Już ja im pokażę.
Mhm.
W zamian zagramy starcie umysłów.
Dobra, będę leczyć.
No i będziemy mieli turniejowego konowała.
Prosto w wyłom!
Temat sekretów mało się nam przyda, bo nie ma sekretów.
Gotowe.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Nożownik. W tej chwili chyba mało tutaj będzie skuteczny, chyba że ma jakieś...
Mogę tak se łowić cały dzień.
Ja mam stronników niższych niż trzy. To będzie przydatne. Hmm, przyjmiemy sobie go.
Hej! Łap!
Prosto w wyłom!
Dobra, będę bić.
Mhm.
Gotowe. Wierzę!
Mamy zniszczenie stronnika z atakiem pięć lub większym. A zastosujemy sobie na świetlistą istotę. Może atakować w tej chwili. Mamy tak, to weźmiemy wyleczenie.
Imię światłości. Ile paluchów widzisz?
Hmm.
Prosto w wyłom!
Musimy go atakować w tej chwili.
Dobra, będę bić.
Wierzę!
Tak sobie myślę.
Spróbujemy się w następnej turze zboostować. Maksymalnie. Będzie się leczył. Zastosował bombę. Mhm.
My zastosujemy proroka.
Nie każdy błądzi powędruje.
Dobra, będę bić.
Wierzę!
Ile paluchów widzisz?
Mhm. Prorok Wellen, prorok zagłady. Jeszcze nie zostały takie karty. Rozbłyskiem światłości zagramy.
Dobra, będę bić.
Mhm. No, jeszcze proroka zagłady kolejnego dostaliśmy. To jest nie za ciekawe.
Dobra, będę bić.
To nie jest prawidłowy cel.
Przewidziałem to.
Dobra, będę bić.
Mhm. Musimy się naprawić w takim razie.
Szybko dokonać wyboru.
Dobra, będę bić.
Trochę za dużo go zboostujemy. siedemnaście. I zamierza pewnie mnie uderzyć w twarz.
Zostałem pokonany.
Ho! Został, tylko zostało mu osiem punktów H P. Się poddał. No, dziękujemy za tą bójkę. Tworzymy pakiet. Złoto, neutralizacja. Pięknie. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.